Te białe naczynia rozprowadzają po organizmie limfę. Limfa jest przeźroczystym płynem, w którym nie ma czerwonych krwinek nadającym krwi kolor, ale można w niej znaleźć inne składniki krwi. Sieć naczyń limfatycznych ma skomplikowany system zabezpieczeń. Zawiera on filtry i rozmaite pułapki do wyłapywania nieprzyjaciół.
Hmm. Pani porucznik, dlaczego w tym naczyniu nie ma czerwonych krwinek?
Bo należy ono do układu limfatycznego.
Dzień dobry!
Dzień dobry, miłego dnia, do zobaczenia.
Cześć!
A, o czym mówiłam? A tak, w limfie nie ma czerwonych krwinek, bo nie ma w niej tlenu.
Po co tu tylu policjantów?
Nie możemy ryzykować. Ten system prowadzi bezpośrednio do krwi, rozumiesz? A dalej w węzłach chłonnych zobaczysz jeszcze więcej policjantów. Węzeł lub gruczoł limfatyczny to taki punkt kontrolny do wyłapywania zarazków.
O, co się pchasz, smarkulo jedno? Witaminy jak zwykle chcą przeskoczyć kolejkę.
Przepuśćcie nas! Dzieci i witaminy mają pierwszeństwo.
Ciekawostka przyrodnicza!
Czekajcie na swoją kolejkę.
Spokój mi tutaj, witaminy nie będą zakłócać porządku na mojej zmianie.
Ale panie władzo, ona się wpycha przede mnie.
Kłamczucha jedna, wcale, że nie, to ona się wpycha.
A to ja przecież miałam być pierwsza.
My wszystkie mamy pierwszeństwo.
Dobra, witaminy, ustawcie się w porządku alfabetycznym.
A ja mam być na końcu?
A co to takiego?
Składniki pokarmowe. Prosto z układu trawiennego. Przed nami węzeł chłonny. Jeden z punktów kontrolnych, o których ci mówiłam.
Lecimy w prawo czy w lewo?
Bez różnicy, wszystkie drogi prowadzą do węzła.